Jak wygląda zdrowa kupa? No serio, można powiedzieć, że kupa jest zdrowa, kiedy ma odpowiedni brązowy kolor, podłużny kształt, prawidłowy zapach i pojawia się regularnie, mniej więcej o tej samej porze w ciągu dnia. Wszystko, co zjesz, trafia do żołądka, gdzie jest trawione i przekształcane na szaro-burą, brzydką masę, która następnie przesuwana jest do jelit. To tam składniki odżywcze wchłaniane są do krwi, a wszystkie odpadki przesuwane są dalej aż do wylotu, czyli odbytu. Do jelit oprócz jedzenia trafia także żółć z wątroby, która wspomaga trawienie i nadaje kupie taki brązowawy kolor. Kształt prawidłowej kupy wynika z kształtu jelit, więc jest taki podłużny i przypomina kiełbaskę. Zdrowa kupa ma gąbczastą strukturę. Jej forma zależy także od czasu, jaki strawiony pokarm spędził w jelitach. Wszelkim maziom, grudkom i papkom mówimy nie. Zapach kupy wynika z pracy bakterii zamieszkujących Twoje jelita, które trawiąc pokarm wydzielają substancje, które cuchną. Ich ilość i rodzaj są na ogół takie same, dlatego jeżeli poczujesz jakiś zapach odbiegający od normalnego, to jest sygnał, żeby zgłosić się do lekarza. Podobnie zresztą, kiedy zobaczysz, że Twoja kupa ma jakiś taki podejrzany, na przykład czerwony kolor, czasami może się w niej znajdować krew. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania w fascynującym temacie kupy, zadaj je w komentarzu.